Witajcie ponownie. Marcin, Aneta.
Cześć.
Na co dzień prowadzimy ośrodek leczenia dzikich zwierząt Puchaczówka, ale o tym już doskonale wiecie.
Tak, tak, już o tym na pewno wiecie, a jak nie wiecie, to odsyłamy Was do odcinków poprzednich.
Do poprzednich filmów.
A dzisiaj zabraliśmy Was z naszego ośrodka do takiego miejsca, które ma nam tutaj troszeczkę imitować tak, taki park.
Środowisko sów, o których dzisiaj do Was powiemy, czyli o uszatkach będziemy dzisiaj gadać.
Tak, my w naszej e, mieścinie nie mamy parku, bo mieszkamy przy lesie, ale mamy takie środowisko, gdzie...
W mieścinie, na wsi.
No, ja to tak ładnie nazwałam. W każdym bądź razie tutaj nasze sowy, które udaje nam się wypuścić, często sobie odpoczywają i mimo tego, że tutaj mamy wody dookoła całkiem sporo, z prawej i z lewej strony, to gryzoni o dziwo też, bo za tymi, za, za tymi zbiornikami wodnymi znajdują się pola, a na polach
Pola, łąki, masę gryzoni tutaj jest, zwłaszcza w takim roku jak był ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli takim mysi. Generalnie daleko od ośrodka nie, nie odeszliśmy, bo to są stawy, które mamy dosłownie naprzeciwko tak okien. Dzisiaj o sowach uszatych zapraszamy.
O sowach pewnie już co nieco wiecie, ale jeżeli nie zdarzyło Wam się jeszcze w naturze zobaczyć takiej e, sowy, to pewnie od razu na myśl przychodzi Wam duży puchacz. No i teraz, teraz sobie musicie wyobrazić, że tego dużego puchacza zmniejszamy i tworzymy miniaturkę. I właśnie dzisiaj o takiej miniaturce, czyli o sowie uszatej, która...
No, generalnie ludzie jak do nas dzwonią, zwykle napotykając sowę uszatą, która potrzebuje pomocy, natychmiast tytułują ją puchaczem. Bardzo często ją mylą z uwagi na piórka, te wyrostki i pęki piór, które sowa uszata ma na głowie. Ludzie sobie od razu tak kodują. Kurczę, jeżeli ta sowa ma takie pęki piór, czyli te uszy niby, no to wtedy na pewno jest puchaczem. No nic bardziej mylnego. Sowa uszata jest to druga co do liczebności sowa Polski. Pierwszą jest puszczyk, o którym materiał <clears throat> macie tutaj. A sowa uszata to jest sowa, którą z przyzwyczajenia określa się sową miejską. Jest to sowa, którą najczęściej możecie spotkać między ludźmi w miastach, w miasteczkach, w parkach, na cmentarzach. Jest to sowa, która szczególnie o tej porze roku zbiera się w takie ogromne kolonie na drzewach, kolonie zimowiska tak zwane.
Tak, te kolonie mogą być całkiem spore, bo od kilkunastu do kilkudziesięciu potrafi siedzieć na jednym drzewie.
Nawet trzydzieści czterdzieści.
W ten sposób możemy je wypatrzeć, ale nie zadzierając nawet wysoko głowę do góry, żeby zobaczyć tak dużą liczebność sów na jednym drzewie, ale to, co one zostawiają po sobie na dole, czyli duża ilość odchodów oraz wypluwek może świadczyć o tym, Że tam na górze jest całkiem duża rodzina.
Słuchajcie, pamiętajcie, że nas, nasz mózg nie jest przyzwyczajony do odnajdywania rzeczy, których się nie spodziewamy odnaleźć, więc najlepiej nie szukać sów patrząc, zadzierając głowę do góry, tylko najlepiej szukać sów, o dziwo, po ziemi i szukać tego, co zostawiają, czyli tak jak Aneta powiedziała, wypluwek i kupy. A w przypadku sowy uszatej i ich takich licznych zimowisk, tej kupy i wypluwek pod drzewem potrafi być naprawdę dużo i ciężko to przeoczyć.
Dosłownie.
Sowy uszate wybrały sobie to nasze sąsiedztwo z racji tego, że jako gatunek, jako ludzie jesteśmy po prostu brudasami. Wielokrotnie to podkreślamy, że no niestety jako ludzie nie szanujemy jedzenia. Wyrzucamy ogromne jego ilości do śmieci. Na to jedzenie przychodzą inne zwierzęta, między innymi jedzenie takich sów. A co takie sowy jedzą?
Tak jak każda sowa, są to myszy. Każda się tym pożywi w mniejszej bądź dużej ilości, ale nie tylko myszy. Wyobraźcie sobie, że potrafią też polować na nietoperze i często do naszego ośrodka trafia ofiara i, i, i myśliwy.
I myśliwy!
Także <laughs> mamy dosyć ciekawe. Jedno musimy łatać i drugie musimy łatać. Obydwa są pod ochroną, więc no, większa sztuka. W każdym bądź razie faktycznie, mając takie sąsiedztwo sowy, czy to będzie właśnie uszata, czy w pobliżu miejsca takiego nawet leśnego, puszczyk, to powinniśmy się cieszyć i hołubić takie, takie sowy, dlatego że tych gryzoni mamy mniej przez to.
Mamy po prostu takiego latającego kota, tylko dużo bardziej wydajnego, bo taka sowa uszata dziennie potrafi spokojnie nawet dziesięć myszek sobie upolować. Tylko dla siebie.
Także no, całkiem nieźle.
Sowy uszate na swoje domy wybierają gniazda innych ptaków. Zwykle wielkości takiej przynajmniej trzydzieści centymetrów średnicy. Jeżeli w jakiejś okolicy jest mało takich gniazd, a chcemy, żeby tam były sowy uszate, no to fajnie rozwiesić na przykład kosze wiklinowe. Są specjalne kosze wiklinowe, w zasadzie można też niespecjalne, takie trzydzieści centymetrów średnicy, napchać tam różnej wyściółki, tak żeby takiej sowie było fajnie, miękko i wygodnie, powiesić wysoko na drzewie. I jeżeli w okolicy dalszej są takie sowy, to z dużym prawdopodobieństwem wybiorą sobie, jeżeli miejsce będzie dogodne, naszą instalację na swoje przyszłoroczne lęgi.
No, ale o tym dopiero będą decydować marzec, kwiecień, wtedy, kiedy one się rozlatują i wtedy, kiedy myślą o to potomstwie i łączeniu się w pary w ogóle.
Sowy uszate na takich zimowiskach, to jest szczególnie istotne, jeżeli chcecie je poobserwować, w ogóle czy praktycznie wcale nie są płochliwe. Możecie podejść nawet pod takie drzewo, gdzie zimują sowy w całej kolonii, w całej grupie i spokojnie je obserwować. I to z naprawdę niewielkiej odległości. One jedyne co zrobią, jeżeli je bardzo zaniepokoicie, zrobią z siebie tak zwane przecinki, czyli nagle zrobią się takie chudziutkie, głowę wystawią do góry, przymkną oczy i będą udawały korę drzewa.
Slim, dosłownie. Są niesamowite w tym swoim zachowaniu i tak się potrafią przykleić do, do drzewa, że
Że nie jesteśmy w stanie ich zauważyć.
no i całkiem nieźle im w to wychodzi.
Sowy uszate trafiają do nas najczęściej z uwagi na trucizny. I to nie, że ktoś truje sowę, tylko bardzo często wystawia się trutki na gryzonie. Taka myszka, nornik, czy jeszcze coś innego, jak jest już takie podtrute, ale jeszcze żywe, ledwo się ciągnie. Sowa widzi, że kurczę, łatwa zdobycz, upoluje sobie takiego nornika chociażby. Zjada. Jednocześnie
Sama się staje ofiarą tego, że nie potrafi odlecieć, bo już nagle dochodzi do jakichś niedowładów, no i wtedy potrzebuje pomocy ludzkiej.
niestety jest to bardzo, bardzo powszechne i bardzo zwracajcie uwagę na takie przypadki. Jeżeli widzicie sowę, która leży na ziemi, zadzwońcie, poinformujcie weterynarza albo zadzwońcie do najbliższego ośrodka, dowiedzcie się, czy to zwierzę aby na pewno nie potrzebuje pomocy. Może być tak, że to jest zdrowe zwierzę i na przykład jest to maluch, ale to w okresie wiosennym. Teraz jesienią zwykle jest tak, że jeżeli sowa znajduje się na ziemi i nie ucieka przed wami, no to niestety bardzo często potrzebuje pomocy. I zwykle jest to związane z zatruciem. Sowy uszate tak samo bardzo często ulegają wypadkom komunikacyjnym niestety, z uwagi na to, że żyją między nami. Dość powszechne jest ścinanie piór pierwszorzędowych przez anteny. Anteny samochodowe. Taka sowa sobie leci nad drogą. No nie zawsze omijają samochody bardzo rozległym łukiem, dość często omijają je bardzo blisko i bywa tak, że antena w pędzie po prostu ścina im same, same pióra. No dla sowy to jest masakra. Nie lata, nie jest w stanie zdobyć pożywienia, po prostu zginie bez pomocy. Na to też bądźcie wyczuleni.
No a okres wiosenny to wiadomo, trafiają maluchy, które czasami niepotrzebnie do nas trafiają, bo spokojnie mogłyby być wychowywane przez swoich rodziców.
Ale o tym wam wiosną będziemy opowiadać.
Dlatego nawet tego tematu nie ruszamy specjalnie.
No dobra, o sowie uszatej tak jesiennie chyba tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie wam na nie odpowiemy. Poza tym wielka prośba, jakbyście zostawiali tak zwane komentarze taktyczne, czyli komentarze do statystyk, to wszystko YouTube liczy i to wszystko nam pomaga, więc tam czy kropka, czy po prostu napisane komentarz y, dla statystyk. Bardzo fajna sprawa. Dziękujemy wam za łapki.
My Was serdecznie pozdrawiamy. Pozdrawiamy naszych patronów, bez których funkcjonujemy.
Po prostu ośrodek by nie funkcjonował.
Funkcjonujemy. Słuchajcie, u nas na ośrodku tak naprawdę na dzień dzisiejszy zostały nam dwie sowy uszate. Jedna jest typowo powypadkowa i zobaczymy, kiedy ona stanie na nogi. Z każdą godziną jest lepiej, więc tym bardziej na, nam serce się raduje.
A druga to późny maluch, który po prostu nie zdążył dorosnąć przed zimą i nie zdążył się usamodzielnić. Zostanie z nami do no, wczesnej wiosny. Jak zacznie się temperatura po zimie normować, zostanie wypuszczony.
I chociaż tak mylnie można e, gdzieś mniemać, że sowa wygląda na dorosłą i można spokojnie ją wypuścić, jeżeli nie jest na to gotowa, to ona sobie nie poradzi, więc lepiej ją przetrzymać.
I wypuścić wtedy, kiedy ona będzie się czuła, że da radę.
A jeżeli chcecie pomóc nam na przykład w utrzymaniu ośrodka, tudzież chcecie pomóc w utrzymaniu na przykład tylko tej sowy, bardzo zapraszamy Was do zostania patronem i wirtualnym opiekunem. Jak to się robi? Macie w poprzednich odcinkach, do których odnośnik na przykład tutaj na samym końcu jest wytłumaczona dokładna ścieżka, jak to zrobić. No i cóż.
Dziękujemy, że z nami jesteście, dziękujemy, że obejrzeliście ten film do końca, dziękujemy za każdą łapkę w górę, za subskrypcję i za dzwoneczki, bo to też nas gdzieś tam pozycjonuje.
I za komentarze.
No i udostępniajcie ten film, może nie jednej sowie uszatej pomożecie.
No i co? Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Pa!